Siemaneczko, z tej strony WBszakal, właśnie wam pokażę, co ostatnio sobie zakupiłem ciekawego. A dokładnie reflektor z taki na scenę, jak są na scenie specjalne, który zmienia kolory, rzuca różne ciekawe cienie. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Najpierw pokażę wam, o, więcej w ten sposób działa, bardzo, bardzo mocny. Teraz zamontuję parę rzeczy. O. Teraz zmienimy kolor światła. O ile się nie mylę, to nie jest takie proste, ale zaraz to zamontujemy. Dobrze ja robię? Chyba dobrze. To było w ten sposób przykręcone, tak? Dopiero niedawno to kupiłem, więc zamierzam zobaczyć, na czym to polega. O, ile to nie jest. Ciekawe, czy to jest przesuwane. A, widzicie? A, to w ten sposób. Mamy takie zabezpieczenia nakręteczki, które trzeba odkręcić. To nam niepotrzebne. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tylko przy was to poskręcam wszystko elegancko. Także cierpliwości, zaraz zobaczycie fajne efekty. O, teraz powinno być elegancko. To musi być przykręcone do tego reflektora. Dobra, mamy odkręcone to, co trzeba. I teraz możemy przykręcić w końcu to. O. Dopiero się uczę z, z tym.
A żeby to nam się trzymało, mamy tu taki o pyk i zobaczycie, jak widzicie, kolor światła zmieni, kolor światła zmienił się na zielony, tak? Dzięki temu, o, może wam zaświecę. O, widzicie? Kolor światła jest te, tego typu. A teraz narzucimy jeszcze jedną narzutkę. O. Co tu mamy jeszcze ciekawego? A weźmiemy chociażby. Teraz mamy coś tego typu. Bo to nie jest dokładnie zielony. Teraz mamy trochę... O, mamy inne odcienie zielonego. Jeszcze spróbujemy dać jeszcze jedną rzecz. O. Wzorki zrobić. O. Teraz możemy robić sobie wzorki. Tak jak widzicie, o. Pyk, pyk. I możemy sobie zrobić wzór tak, tak, tego typu. Albo coś takiego. Żarówkę muszę wstawić lepszą. O. O. Widzicie? Dobra. Zobaczymy, co jest to drugie. To sobie odkręcimy. Co lepsze, kupiłem to za bardzo małe pieniądze. Naprawdę bardzo. Bo tu kręcę. A, tutaj. Dobra.
Takie nakładki są specjalne. O, tak jak widzicie. Nakładka wygląda w ten sposób. Tam są dwie nakładki szkla, szklane. Sobie nakładamy na to. O. Opa. I tu też zobaczycie, o co mi kaman. O. Mhm. Muszę nową śrubkę sobie znaleźć, ale to szczegół. To jest chyba za krótka. Albo już wejście jest wyrobione. A wiecie, kupuje się za grosze, ale spróbuję wam pokazać efekt. Może o, bez żadnych takich zbędnych o. Zobaczymy, co tu jeszcze można wykombinować. O, widzicie? Znalazłem rozwiązanie tego. O. Elegancko. Pyk. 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 No ale mniejsza, większa. I tak mniej więcej wygląda reflektor. Jest mocowany na takim specjalnym wieszaku, że możecie sobie podwiesić do sufitu. Na razie, tak jak widzicie, kolor jaki jest. Groszowe sprawy. Osobiście takie coś polecam. Korzystajcie z O L X-a i z innych tego typu stron, na których możecie tanio kupić sprzęt, bo można naprawdę bardzo tanio kupić bardzo fajny sprzęt. Także co? Polecam i zapraszam do lajkowania i subowania. Piąteczka W B Szakal. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.